Hej, z tej strony Jedach, witam Was w kolejnym rozpakowaniu na kunio.pl. Dawno nic nie było, ale stosunkowo niedawno trafiło do mnie zamówiona przez AliExpress, że tak powiem, jak nie wiem jak to nazwać, odświeżona wersja, w zasadzie taka no replika jakby starej gry Nekketsu Kōkō Dodgeball Bu MD Soccer Hen na konsolę Sega Mega Drive. Oryginał kosztuje strasznie dużo, ceny są niesamowicie wręcz wygórowane, więc postanowiłem się przyjrzeć wersji na AliExpress. Jestem ciekaw, jak to została ta reprodukcja zrobiona. No, okładka jaka jest każda widzi. Jak widzicie, jeszcze produkt jest ofoliowany, jeszcze go nie otwierałem. Jednak tak porównując sobie w internecie z oryginałem, to pudełko jest wiernie, stosunkowo wiernie odwzorowane. Zaraz zajrzymy do środka. Widzę, że jest fajna folijka. Dobrze tutaj, że tak powiem, odchodząca. No, pudełko jest też takie ofoliowane. Zupełnie tak samo jak to było w oryginalnych grach na Sega Mega Drive. Jest całkiem dobrze moim zdaniem wykonane. Pamiętam, bo w sumie mój kolega miał Sega Mega Drive i jakość tych pudełek była taka sama. Obawiałem się trochę takiego kiepskiej jakości taniego plastiku. Spróbujmy zajrzeć do środka. I tutaj też nie jest w sumie niespodzianka. Czekajcie, to jest jakoś, jak się to wyjmuje? O, tak się to wyjmuje. Ofoliowana instrukcja, bardzo ładnie. Postaram się do niej zajrzeć. No, okładka taka jak wszędzie. A treść? O, drobny maczek japoński. Jest wszystko upchnięte na kilku stronach. Niestety nie mam oryginału, tak jak wspominałem, więc nie mam jak tego porównać do tego, co w zasadzie widzimy musiało być oryginalnie zapakowane. Ach, lubię ten ładnie pachnący nowością papier. Są tutaj nasze składy drużyn, boiska, tryby rozgrywki. Nie jest to jakaś bardzo obszerna instrukcja. Ona są opisy wszystkich innych zespołów. Wydaje mi się, że podobny układ był w wersji na inne konsole, bo już chyba któreś to wydanie tej gry odpakowuję. No i widzicie, jest chyba nadkarta gwarancyjna na samym końcu do wypełnienia. Ale troszkę mam wrażenie, że ta czcionka jest taka, na niektórych literach zresztą też to widać, taka dość wyblakła, niewyraźna. Nie wiem, jak to wygląda oryginalnie. No Palsoft, czyli wydawca gry, platforma. Zobaczmy jeszcze na cartridge.
Fajnie, podoba mi się, że to jest tak ładnie zapakowane. Nie wiem, takie byle co. Troszkę mam wrażenie, że ta naklejka odchodzi. No, cartridge jak cartridge, wygląda całkiem spoko. Nowe styki. Nie mam niestety w domu Segi Mega Drive, więc nie jestem w stanie przetestować, czy ta gra prawdziwie działa, ale w sumie no nie mam podstaw, by twierdzić, że nie chodzi. No całkiem spoko wydanie. Cartridge też wydaje się taki, znaczy wydaje się dość lekki, nie wiem jak to wyglądało to w oryginale. No trochę mi brakuje takiego porównania. Wydaje się dość lekki, ale no, całkiem dobrze wykonany, mam wrażenie. No i chyba tyle tutaj jest w zestawie, czyli mamy pudełko, cartridge, instrukcję, w sumie to co wszędzie. Nie ma żadnych takich kart, przynajmniej w tej wersji jakichś gwarancyjnych czy coś takiego osobne, jak to było w wydaniach na gier na SNES-a czy Game Boya. Ale wygląda to całkiem fajnie i sądzę, że za tą cenę to jest to cena około 100 zł, trochę powyżej na AliExpress, gdzie jak sprawdzam na aukcjach na eBayu, to cena oryginału to jakieś 600 zł plus jeszcze wysyłka. To sądzę, że dla kogoś, kto nie jest mega takim osobą, która musi mieć wszystko w oryginale, jest to dobry, że tak powiem, materiał zastępczy, jeśli chce sobie pograć w tą gierkę. My również taki let's play nagraliśmy, tylko akurat przez emulator, razem z KM93, jest na naszej stronie, także jeśli chcecie zgłębić temat, dowiedzieć się więcej na temat samej gry, bądź obejrzeć właśnie let's play, to zapraszamy na kunio.pl i w zakładce Sega Mega Drive znajdziecie wszelkie informacje dotyczące tej gry na ten moment. Na pewno ten dział z nią będzie jeszcze rozbudowany przez nas. Także to tyle ode mnie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli film się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeśli się nie podobał, dajcie łapkę w dół. Pamiętajcie też o komentarzach i subskrypcji kanału. Także dziękuję Wam za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć.